Zawodnicy i zawodniczki, którzy z 14 państw przyjechali rywalizować o złote medale Mistrzostw Europy seniorów i seniorek.
Cześć, Daniel Borski, Hala Przyolimpijskiej w Krotoszynie. Witam Was z europejskiej stolicy sumo. Nie zliczę to już, który raz Krotoszyn jest uznawany za takie właśnie miejsce na ziemi. Sobota i niedziela, ten weekend to walki o czempionat na arenie europejskiej. Drugi rok z rzędu Krotoszyn jest gospodarzem. Oczywiście duży tutaj udział biało-czerwonej reprezentacji, która rywalizuje z kilkunastoma innymi kadrami. Dziś za nami w sobotę już walki eliminacyjne. Za moimi plecami trwają walki o medale. To pierwsze właśnie komplety, o które walczą sportowcy w sobotę. Jesteśmy po ceremonii otwarcia. Dużo takich momentów poważnych, nostalgicznych, jak choćby przyznanie srebrnych oznak ludziom właśnie z naszego regionu, a więc Darkowi Fabianowskiemu czy Magdzie Pawlik, a także Andrzejowi Jedynakowi, który co prawda z naszego regionu nie jest, no ale jest szefem wyszkolenia Polskiego Związku Sumo i ma niebagatelny wkład w to, że ta dyscyplina idzie do przodu i się bardzo mocno rozwija. Zobaczymy się w dalszej części reportażu, już w niej rozmaite rozmowy i z zawodnikami, i z uczestnikami, ale te rozmowy będziemy przeprowadzać w niedzielę, wiedząc już więcej, jaki dorobek medalowy Polaków.
Ciężko wyobrazić sobie funkcjonowanie i Polskiego Związku Sumo, i Europejskiej Federacji. Magdalena Pawlik.
Kochani, kolejna barwna postać, postać uhonorowana za szereg lat działań w strukturach związkowych. Andrzej Jedynak, szef wyszkolenia Polskiego Związku Sumo. Cześć, Andrzej.
Witam serdecznie.
Zacznę może od tego, co dla Ciebie być może personalnie jest pewnym ukoronowaniem ostatnich dwóch dekad minimum. Mianowicie chodzi o Twoje wszelkie działania związane ze strukturami w Polskim Związku Sumo, w Europejskiej Federacji Sumo, bo wczoraj z rąk prezesa odebrałeś srebrną oznakę Europejskiej Federacji. Co to dla Ciebie znaczy?
No, przyznaję się, że to było bardzo miłe dla mnie zaskoczenie. Nie liczyłem na żadne tam Cieszę się bardzo serdecznie, że moja praca w jakiś sposób została doceniona. To przede wszystkim no, ilość tam godzin, wyjazdów, tego wszystkich no, planów, szkolenia, wszystkiego. No, ogrom pracy, jaki wiadomo razem z Markiem Koniecznym musimy wyłożyć na naszych kadrowiczów, abyśmy mogli mieć takie wyniki, jakie mamy. No.
Zadam Ci pytanie od razu a propos Marka. Czy często się na przykład wspieracie? No bo jesteście często w jednym teamie, tworzycie jeden team, no ale nie zakładam, żeby zawsze była jedność w wyborze zawodników i tak dalej.
No z Markiem już tak współdziałamy od 2013 roku, czyli 10 lat. Początkowo jako trener kadry młodszych grup, czyli juniorów i młodzików, a od 2018 roku jako szef wyszkolenia. No z Markiem no oczywiście, że mamy czasem jakieś tam sporne punkty, ale zawsze się dogadujemy i nigdy nie było tak, żebyśmy nie podjęli jakiejś decyzji. Przede wszystkim są to z mojego punktu widzenia i Marka, jak patrzymy na wyniki, są to raczej trafne decyzje.
A propos wyników, tak, bo te muszą być trafne, skoro indywidualnie zdobywamy jako reprezentacja biało-czerwonych 15 medali. Czy to jest wynik, który sobie zakładaliście, czy to jest powyżej tego levelu, w którym
Powyżej i to dużo powyżej, bo wiadomo, to są Mistrzostwa Europy, gdzie naprawdę startują najlepsi z najlepszych. Bardzo mocne reprezentacje Ukrainy, reprezentacje Węgier, Niemiec. Teraz doszedł też mocny Izrael, także doszli Szkoci, Anglicy, także no cieszę się, że te wyniki są porównywalne do wyników, jakie były w ubiegłym roku, chociaż wynik z ubiegłego roku będzie trudno byłoby powtórzyć. No.
kiedykolwiek, myślę.
Kiedykolwiek, tak.
Natomiast też dodać należy, że reprezentacja nie występuje tutaj w pełnym składzie. Przed momentem też zapadła decyzja, że Zuzia Krystek w tej kategorii Open nie wystartuje, nie ma też Arona Rozuma. Co z Zuzią się stało?
No, lekkie problemy z barkiem, za 3 tygodnie Mistrzostwa Świata i zależy nam też na wyniku. Aaron Rozum, już wcześniej rozmawialiśmy z nim, ma troszeczkę problemy też zdrowotne z kręgosłupem. Odpuściliśmy Mistrzostwa Europy.
A powiedz proszę jeszcze w kontekście tych przyszłorocznych Mistrzostw Świata, czy już macie ustalony plan medalowy, co będzie dla Was spełnieniem, realizacją założeń?
No, przyszłoroczne Mistrzostwa Świata są u nas w Krotoszynie, więc jak to trzeba stworzyć takie warunki, żeby wszyscy mieli, no bardzo dobrze mogli się przygotować. Oczywiście, że już myślimy po tych mistrzostwach świata w Tokio, już zaczynamy przygotowania do Mistrzostw Świata w Krotoszynie. Mamy wyselekcjonowaną grupę. No i z tej grupy no praca, praca, jeszcze raz praca.
Okej, a patrząc na Tokio, to z jakimi tutaj nadziejami lecimy do Japonii?
No, myślimy na medale. Na pewno ciężko będzie powtórzyć te ostatnie nasze wyniki, ale myślę, że tak w seniorach liczymy na 3-4 medale.
No, oby ten dorobek był równie okazały, tak jak Andrzej mówisz, tego Wam życzymy.
<laughs>
Na koniec pytanie porównujące tegoroczny czempionat europejski do tego, co było przed rokiem. Jak oceniasz poziom sportowy ogólnie wszystkich reprezentacji?
No ja myślę, że z roku na rok poziom sportowy się podnosi, coraz więcej państw startuje, także myślę, że jest na podobnym poziomie jak w tamtym roku, a nawet ciut wyższym.
No i tego się trzymajmy, że co roku ten progres pójdzie nie tylko w skali reprezentacji Polski, ale też ogólnie w skali całego europejskiego sumo. Andrzej Jedynak był z nami, zdobywca i laureat srebrnej odznaki Europejskiej Federacji Sumo. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Właśnie zszedł z dohyo z tytułem brązowego medalisty Mistrzostw Europy. To już kolejny medal Mateusz Linka. Mateusz, który to medal EURO? Bo ja nie wiem, czy dobrze powiem, że piąty lub szósty?
2,17, dzień dobry, 2,17, 2,18, 2,19, piąty, tak, albo nawet szósty, licząc te z drużynówkami.
Okej, słuchaj, brązowy medal. Walka się ułożyła po twojej myśli, ta o ten krążek, natomiast powiedz, z jakimi aspiracjami przystępowałeś do tej kategorii Open?
No wiadomo, jak zawsze walczymy o najwyższe cele. No było blisko w tym ćwierćfinale z Ukraińcem. W zeszłym roku spotkałem się z nim w półfinale i podobnie jak dzisiaj przegrałem walkę w podobny sposób, tylko dziś jeszcze mniej jakby brakowało, żeby tę walkę wygrać. No ale chciałem wygrać złoty medal. Udało się zdobyć ten brązowy, który też mnie cieszy, bo każdy medal, nie oszukujmy się, jest wyróżnieniem dla sportowca.
Zdecydowanie tak. Możesz zdradzić troszeczkę kulis, jak wyglądają przygotowania zawodnika sumo tydzień, dwa, trzy przed startem? Czy już jakiś specjalny reżim treningowy, czy może już właśnie roztrenowanie większe?
W zasadzie przygotowujemy się przez cały rok. Jakby przerwy są tylko i wyłącznie po Mistrzostwach Świata, czy w zeszłym roku, tak jak były World Gamesy, po World Gamesach było to około miesiąca przerwy od treningów, takie roztrenowanie, luz kompletny.
Team of Norway, Sempo, Frikseth Katrin, Schuken, Flatta Talia, Taisho Eriksen Ramona and substitute Isoksen Mele.
No i potem już zaczynamy od Pucharów Polski, więc już jesteśmy w pełnym treningu. Jednak wiadomo, że formę szlifujemy na te główne starty, tak? Więc jeszcze na tych pucharach Polski, nawet na Mistrzostwach Polski ta nasza forma jeszcze nie jest optymalna, dlatego zdarza się nam na przykład przegrać jakąś walkę, no powiedzmy, powiem brzydko, w głupi sposób, ale to przez to, że jesteśmy trochę jednak zamuleni tym treningiem ciężkim, bo jednak na początku sezonu w moim przypadku wygląda to tak, że robię ciężką siłownię, żeby tą siłę zbudować na cały sezon.
And Team of Poland, Sempo, Violeta Zając, Czuken, Skiba Monika, Taisho, Rozum Aleksandra, substitute Grygiel Lis Aleksandra.
Potem z tej siłowni schodzimy, robimy technikę, a na sam koniec kilka treningów dynamiki, żeby jednak to uderzenie, ten start dynamiczny był. No i już potem tylko technika, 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 walki, technika.
Oby taki nastrój częściej i w reprezentacji Polski sumo, i w Krotoszynie. Mateusz Linka był z nami. Mateusz, spełniania marzeń i bez kontuzji. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Dzięki bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w hali widowiskowo-sportowej i możemy oglądać finałowe walki Mistrzostw Europy seniorów i seniorek. Ja pragnę serdecznie powitać prezesa Horeka Las Kalisz Tomka Tarnowskiego i porozmawiać o tym, jak wygląda żywienie sportowców, a w szczególności zawodników naszej dyscypliny. Tyle się mówi, czym się żywią sumici, a ja mogę powiedzieć, że na pewno dziczyzna jest tym elementem numer jeden. Ale może o tym więcej Tomek powie.
Witam serdecznie, witam Cię, Darku, witam wszystkich. Tak, to prawda, dziczyzna jako wysokobiałkowe mięso jest zalecana sportowcom ogólnie, nie tylko sumitom, ale tutaj sumici często też potrzebują dużo białka do tego, żeby zbudować swoją masę, dużo mikro i makroelementów, które właśnie dziczyzna posiada, ale także trzeba przyznać, że również królik, który jest w naszym portfolio, jest zdecydowanie dobrym mięsem dla wszystkich sportowców, szczególnie tych w sportach walki. Tutaj za nami plecami już kolejne walki. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w takim evencie, w takim wydarzeniu, a także tym, że mogę wspierać nasz lokalny sport, który jest rozpowszechniony na cały świat i że możemy to wspólnie tutaj tworzyć razem z Tobą i z Wami, widzami.
Ja bardzo dziękuję, ale chcę Państwu dołożyć jeszcze jedną informację, też jako żywieniowiec. A powiem tak, proszę sobie porównać mięso wieprzowe czy każde inne z hodowli i mięso, które pochodzi prosto z lasu, gdzie zwierzęta korzystają z całego szeregu ziół, które później czuć w tym mięsie. To nie jest to samo, co mięso, które wyhodujemy nawet sami przy bardzo dobrych paszach. Mięso z lasu to jest to.
Zgadzam się z tym jak najbardziej, również jako technolog żywności i wielki wielbiciel dziczyzny i delikatnie użytkujący sport w amatorski sposób, polecam wszystkim.
Jeszcze raz dziękuję.
Dzięki bardzo, Darku.
Two wins, that's two.
Cóż, kochani, wszystko co dobre zwykło się szybko kończyć, ale z drugiej strony będziemy też z niecierpliwością wyczekiwać na kolejne wspaniałe zawody w Krotoszynie. Ze mną Magdalena Pawlik, senior manager Europejskiej Federacji Sumo. Cześć, Magda.
Cześć, witam Cię serdecznie.
Uśmiechamy się do siebie, ale chyba mamy się tak serdecznie i pozytywnie dość przez te <laughs> kilka ostatnich dni. Najpierw chciałbym Cię zapytać, kiedy Ty, jako pierwsza, jedna z pierwszych osób, rozpoczęłaś przygotowania do takiej imprezy jak MistrzostwaEuropy? Ile to trwało i jak wyglądał ostatni tydzień?
Taką imprezę jak Mistrzostwa Europy przygotowuje się tygodniami, więc były to tygodnie wytężonej pracy, natomiast największym kotłem to był miniony tydzień. Już od poniedziałku, już w nocy z niedzieli na poniedziałek nie mogłam zasnąć. Tyle myśli w głowie, tyle rzeczy do wykonania, do zrobienia. Także w czwartek już zaczęły przyjeżdżać reprezentacje zagraniczne, ogarnięcie całej logistyki, ogarnięcie strefy gastro, ogarnięcie medali, dyplomów, wszelkich materiałów promocyjnych, no to naprawdę kosztuje wiele pracy.
No skoro nawet mi, gdzie na co dzień się mijamy, tutaj było mi trudno się do Ciebie dodzwonić, to musiałem bestialsko po prostu pojawiać się w biurze, jeżeli czegoś potrzebowałem też.
A tak, to prawda, były takie ataki z twojej strony, ale nie każdy na to wpadł na szczęście.
Haha, dobra, czyli na przyszłość niektórzy mają tutaj podpowiedź.
<laughs>
Madziu,
Ale zmieniamy miejsce i adres biura, więc nie znajdziecie.
<laughs> nie znajdziecie. Madziu, druga kwestia, troszeczkę już bardziej poważna. Mamy drugi rok z rzędu organizację EURO. Jesteś w tym po same uszy, bym powiedział.
Tak.
Widzisz wszystko od podstaw sama, najwięcej rzeczy tutaj ogarniasz. Jak byś porównała tegoroczny czempionat z poprzednim? Co się poprawiło?
Na pewno mamy o wiele większe doświadczenie. Mamy też nowych partnerów, którzy mam nadzieję zostaną z nami na kolejne imprezy. Natomiast te mistrzostwa nie były planowane od zeszłego roku. Miały się odbyć w Kluczach koło Krakowa w ramach Igrzysk Europejskich. Decyzja zapadła o tej zmianie tak naprawdę w kwietniu i od kwietnia, jak skończyliśmy organizować Mistrzostwa Młodzieżowe, Mistrzostwa Europy w Kielcach. I wtedy jakby zabraliśmy się za te mistrzostwa seniorskie. Co oprócz tego?
Ten koloryt...
Zastanawialiśmy się, co zrobić, ponieważ tak, w zeszłym roku zorganizowaliśmy takie party przywitalne dla zawodników w piątek, przed głównymi walkami sobotnimi.
I zawodnicy zjedli i tak naprawdę rozjechali się do hoteli, bo byli skupieni na walkach, które miały nastąpić nazajutrz. I myśleliśmy kiedy? W niedzielę z kolei po imprezie wszyscy się spieszą do domu, żeby wyjechać i już zająć się swoimi obowiązkami od poniedziałku. I wydaje mi się, że teraz kliknęło. Ta sobota, to welcome party, które odbyło się na rynku, było wielkim hitem. Bawili się zawodnicy, sędziowie, trenerzy, bawili się mieszkańcy, my się bawiliśmy.
My się bawiliśmy.
Ja skakałam pod sceną jak nastolatka, także
Moje dzieciaki, mnóstwo dzieci, ludzie z zewnątrz przyszli, mieszkańcy Krotoszyna.
tak. Tak, dzieci nawet tańczyły na scenie.
Tak, mieszkańcy Krotoszyna.
Także uważam, że strzał w dziesiątkę, DJ Dziekan cudowny, pozdrawiam go serdecznie z tego miejsca.
DJ Dziekan też zrobił robotę.
Mam nadzieję, że będzie z nami w przyszłym roku podczas Mistrzostw Świata planowanych do organizacji.
I to jest właśnie pytanie, które chciałem Ci zadać, dotyczące właśnie tego wątku światowego czempionatu. Czy gdybyś dziś miała powiedzieć, na ile już jesteśmy gotowi jako związek do tego, żeby podjąć już drużyny z całego świata, to co by z Twoich ust padło?
Myślę, że gdzieś na 40%, bo pewne decyzje już zapadły. Natomiast ja jestem taka, że jak ktoś mi powie, Magdalena, za tydzień przyjeżdżają ekipy i mają być Mistrzostwa Świata, powiem, no dobrze, no to tydzień powinien wystarczyć.
<laughs> No dobra, ale tak bardziej poważnie, to myślę, że to będzie przedsięwzięcie dużo większe pod kątem logistycznym.
Tak.
Wiele reprezentacji już z całego świata, z różnych kontynentów.
Z całego świata tak naprawdę. Tak, tak.
Hotele już teraz obłożone, to gdzie położyć resztę. Pewnie jakieś tam wymogi regulaminowe dodatkowo, bo jednak światowe zawody.
Tak, tak naprawdę to
Ale tak z ręką na sercu, macie jakąś tremę, obawę przed tym w związku, czy niekoniecznie?
może trema to jest złe słowo, natomiast ja czuję na plecach ogromną odpowiedzialność. Po raz pierwszy to na moich barkach. Nigdy Mistrzostw Świata nie organizowałam dotychczas. Wiem, że przyjeżdżają Japończycy już dużo wcześniej, oni asystują przy budowie pola walki, bo ono jest gliniane wtedy. Także też opieka nad nimi już wcześniej będzie na mojej głowie. Czuję się odpowiedzialna, ale nie zestresowana czy stremowana. Traktuję to jako wyzwanie.
Dobrze, życzę Ci tego, żeby to wezwanie no, było zrealizowane tak, jak sobie tego życzysz, ale no, troszeczkę prywaty na koniec, bo otrzymałaś wczoraj srebrną oznakę Europejskiej Federacji Sumo i co to dla Ciebie znaczy, bo prezes Dariusz no, stracił głos w tym momencie, gdy to wręczał.
Tak, było to dla mnie ogromne zaskoczenie. Ja głosu nie straciłam, ale słyszałam z kolei od osób z widowni, że trzęsły mi się nogi, że się chwiałam, naprawdę byłam bardzo zaskoczona. Też się rozczuliłam, bo no, poświęcam, taka jest prawda, swój prywatny czas dla Europejskiej Federacji, dla sumo. I to było takie bardzo miłe docenienie, którego się nie spodziewałam i bardzo serdecznie dziękuję panu prezydentowi.
Magdalena Pawlik, człowiek orkiestra, z Tobą mogę żółwika zrobić. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.